Szczerze mówiąc, nie bardzo lubię bawić się w proroków, natomiast myślę, że warto zwrócić uwagę na to, że koniunktura gospodarcza systematycznie, aczkolwiek powoli i pewnie nie dość szybko, tak jakbyśmy chcieli, się poprawia. Ostatnio mieliśmy okazję usłyszeć, że notowania dotyczące wzrostu gospodarczego Polski są lepsze niż oczekiwano i myślę, że to jest najlepsza rzecz, która nas jako branżę może spotkać.
Prognozy dla rynku powierzchni magazynowych w Polsce w 2014 roku bardzo obiecujące. Jednak my uważamy, że 2015 rokiem będzie tym rokiem poprawy koniunktury na naszym rynku, gdyż widoczna już poprawa koniunktury w Stanach Zjednoczonych dociera do zachodniej Europy i prognozujemy, że za około 12 miesięcy do 18 miesięcy dotrze ona również do Europy Środkowo-Wschodniej. Także trzymamy kciuki i szykujemy się na lepsze.
Według Polskiego Klastra Morskiego, który tutaj reprezentuję na Kongresie Logistycznym, prognozy dla logistyki światowej na razie są optymistyczne z tego powodu, że utrzymuje się popyt zarówno na rynku amerykańskim, jak i rynku europejskim na dobra konsumpcyjne, natomiast na rynku chińskim i szeroko rzecz mówiąc azjatyckim na dobra przemysłowe.
Dzisiejszy odbiorca dysponuje w zasadzie urządzeniem, które pozwala odbierać mu wszystkie informacje w trybie online, ponieważ każdy prawie z nas ma smartfona, w związku z tym te wszystkie aplikacje, które do tej pory były dostępne w internecie, będą na pewno aplikacjami, które będą dostępnymi na smartfona i myślę, że coraz więcej osób będzie zainteresowana tym, żeby ta elektroniczna wymiana danych pomiędzy operatorem logistycznym a klientami była coraz bardziej rozwijana, ponieważ eliminuje pracę administracyjną, która w żaden sposób nie przynosi wartości dodanej. W związku z tym im więcej danych będziemy przesyłali elektronicznie, tym ta informacja będzie pewniejsza, dostępniejsza i dużo lepiej będzie mogła być wykorzystywana.
Przede wszystkim trendy, które dzisiaj obserwujemy, są absolutnie związane z logistyką i tym, jakie są oszczędności w poszczególnych etapach łańcuchów dostaw, Bardzo ciekawy dzisiaj był wykład pana prezesa ILA, który stwierdził, że w tym zakresie ponad 30% jeszcze zmian nastąpi w najbliższych kilkunastu latach.